Niestety, Legia i Jagiellonia przegrywają pierwsze mecze ćwierćfinałowe Ligi Konferencji.
Chelsea pewnie pokonała Legię w ćwierćfinale Ligi Konferencji, choć pierwsza połowa mogła dać warszawiakom sporo nadziei. Po zmianie stron Chelsea wrzuciła wyższy bieg. Już w czterdziestej dziewiątej minucie George otworzył wynik, dobijając uderzenie Reece'a Jamesa. Następnie w pięćdziesiątej siódmej minucie Madueke popisał się znakomitą indywidualną akcją, podczas której ograł zarówno bramkarza, jak i obrońcę, a następnie z dużym spokojem skierował piłkę do siatki. W siedemdziesiątej czwartej minucie Madueke po raz kolejny wpisał się na listę strzelców. Tym razem wystarczyło, że dołożył stopę przy dośrodkowaniu, zamykając akcję i trafiając do pustej siatki. Największym pozytywnym aspektem dla Legii w tym meczu była obrona rzutu karnego przez Kacpra Tobiasza w siedemdziesiątej trzeciej minucie, kiedy to świetnie wyczuł intencje Nkunku i zdołał obronić jego strzał.
Jagiellonia za to na wyjeździe uległa zero do dwóch hiszpańskiemu Betisowi. Pierwsza bramka należała do Bakambu, który w dwudziestej czwartej minucie nie pomylił się w sytuacji sam na sam. Na dwa do zera gospodarze podwyższyli chwilę przed końcem pierwszej połowy. W polu karnym dobrze odnalazł się Jesus Rodriguez, pokonując bramkarza Jagi. Niestety w pierwszych meczach ćwierćfinałowych bez zaskoczeń, lecz nadal jest wiara na dobrą grę w rewanżach obu polskich ekip.